Chodzę do Was dzisiaj z tygodniową serią testowania polecanych śniadań na redukcję. Dzisiaj wybrałam przepis na słodko od Agaty, czyli czekoladowy omlet twarogowy. Test smaku na końcu filmu. Jako że moje trzy sprawdzone śniadania, które jadłam w kółko, zaczęły mnie nudzić, postanowiłam poszukać nowych perełek. Na Agaty profil trafiłam przypadkiem, ma bardzo ładny i estetyczny profil, więc polecam do niej zajrzeć. I od razu powiem, że ten przepis jest bardzo prosty i szybki, jak widać nie potrzeba nawet miksera. Myślę, że gdyby nie nagrywanie, to zmieściłabym się w maksymalnie piętnastu minutach. Łyk kawusi i lecimy. Proporcje tego twarożku zrobiłam odwrotne, bo nie chciałam zostawiać resztek w lodówce. I od siebie dodałam też trochę odżywki białkowej o smaku białej czekolady, co delikatnie oczywiście podbiło białko. Jako że ja nigdy dużą fanką omletów nie byłam, to nie jestem wprawiona w czas smażenia i trochę się przyjarał, ale to nic. Palone to zdrowe, bo robaki zabija, jak to kiedyś nasze babcie mówiły. Porcję podzieliłam na pół, bo apetyt akurat nie dopisywał, ale dzięki temu mój narzeczony też spróbował. Owoców akurat nie dałam, bo nie miałam, więc wyszła trochę bida wersja. No i pora na test smaku. Pomijmy oczywiście smak spalenizny, ale sam omlet pięć na dziesięć spoko, ale nie trafiło to w moje gusta. Tak, żebym chciała to powtarzać. Także jutro szukamy dalej. Bye!